Trudna konkurencja. Upewnij się, że nie upadniesz.
Wygrałem! <laughs> Jestem najsilniejszy! Nawet nie straciłem równowagi. Robitok, jak to się dzieje, że mogę prosto stać?
Chodź, pokażę ci.
Tak!
Adibu. Teleportacja!
Teleportacja! Dlaczego mogę stać? Dotarliśmy bardzo blisko głowy, na karku.
Tak, jesteśmy na szczycie kręgosłupa. To jest właśnie szkielet, dzięki któremu możesz stać, coś jak ramowa konstrukcja domu.
O, a czym jest dokładnie szkielet?
Na szkielet składają się wszystkie kości ciała.
<laughs>
To było za blisko.
Jestem najlepszym pilotem galaktyki. Patrz! <laughs> Popatrz, kości wyglądają na twarde, naprawdę.
Cóż, to trochę bardziej skomplikowane. Kości są twarde na zewnątrz, lecz puste wewnątrz.
O, jaka wielka kość!
To kość udowa, najdłuższa w naszym ciele. Spójrz, łączy się z mięśniami, które utrzymują ją w odpowiedniej pozycji i pozwalają jej poruszać się.
Lećmy zobaczyć wnętrze kości. Mikrominiaturyzacja! O, jakbyśmy byli w gąbce.
Powiedziałbym, że wygląda to jak gniazdo pszczół z licznymi komórkami. Czy widzisz brzegi? Wapno czyni je twardymi. Między komórkami płynie płyn, to tu powstaje krew.
Genialne, jak labirynt. Muszę się temu bliżej przyjrzeć. O! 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 <laughs> Tak! <laughs>
Bądź ostrożna, Adibu!
O, co się dzieje?
To złamanie! Kość właśnie się łamie!
Wywracamy się do tyłu! Zaczyna wypływać krew!
Zamierzam zablokować dziurę naszym statkiem. O nie! Teraz statek utknął na dobre.
To komórki, które powodują, że kość się zrasta, zamieniają statek w kość.
Ale jak?
Kość naprawia się sama. Tam, gdzie jest złamana, pojawiają się specjalne komórki, które zamieniają się w kość poprzez wchłonięcie wapnia. Dlatego nosi się gips, żeby kość zrosła się tak, jak powinna.
Kości budowane są dzięki wapniowi, który możemy znaleźć w jogurtach. O, wiem, jak się stąd wydostaniemy.
Nie sądziłem, że będziemy w stanie.
Przestańmy bawić się szkieletem i wracajmy do domu. Powrót na Celestę! Bert, chowasz się? <laughs> Nie możesz dłużej ustać, Bert.
<laughs> Więc wiesz już, dlaczego możesz stać.
Łatwe. Stoję dzięki moim kościom, z których zbudowany jest szkielet i które podtrzymywane są przez mięśnie. Nawet jeśli jakaś kość się złamie, może naprawić się sama, pod warunkiem, że noszę gips i jem jogurty. Siema!
Wersja polska, Studio Publishing.